Ja nie wyję teraz.
Ale ziewałeś, tak nie? Czy to, czy to nie ty?
Nie. To chyba z gry.
Kurde.
<laughs> Zaraz potwór na ciebie wyskoczy i cię pożre.
Nie, ten Nighting. Nie wiem, jak go się czyta. On gdzieś tu jest. Ale w końcu mam giwerę.
Nieważne jak się czy...
Moja agentka F B I ma giwerę. W sobie. Taką wiesz, do, dys-, do dyspozycji, ale wiesz, pierwszy raz, bo miałem już w kostnicy strzelałem, ale tak podczas takiej swobodnej tutaj gdzieś rozgrywki, tak żeby, no tak jak w G T A, nie, że kiedy chcesz, to, to, to nie miałem jeszcze takiej możliwości.
Pistolet... Pistolet czy zwykły kłach? Kałach. No. No, no, no. Ale masz pistolet czy kałacha?
Pistolet, ale tutaj podniosłem jakieś... No agenci federalni głównie mają pistolet, nie?
Mhm. Zależy.
Agenci raczej tak. Czekaj, bo tutaj... No bij to zobaczysz.